Jak to się stało, że jeździsz takim pięknym zielonym jajkiem?
Więc tak, historia jest trochę bardziej złożona, bo ja już za szczeniaka przepadłem za marką Land Rover. Gdzieś kiedyś wypatrzyłem takie militarne, stare Land Rovery w krzakach i po prostu kompletnie przepadłem za tą marką. Także moja droga do stania się marzyciela, a posiadacza Land Rovera trochę zajęła. W tym momencie mija już dwadzieścia lat, odkąd jestem z marką związany, jeżdżę różnymi modelami, zbieram tych aut coraz więcej, także jestem kompletnie już chorowitym kolekcjonerem Land Roverów i użytkownikiem tak samo. Także wiąże się z tym moja pasja, mój biznes i spędzanie wolnego czasu. A to konkretnie ten egzemplarz jest uwieńczeniem, że tak powiem, mojej dwudziestoletniej pasji. To jest model, który od szczeniaka zawsze chciałem mieć i w zeszłym roku udało mi się go nabyć i to jest pierwszy poważny wyjazd na kołach tym autem przy okazji rajdu Koguta i tutaj odwiedzenia naszego partnera
A dlaczego akurat seria druga?
przez te światła w grillu. Żadna inna nie wchodziła w grę. Miałem trójki, miałem jakieś przejściowe modele, ale zawsze marzyłem o tym grillu zezowatym i nie mogłem spać po nocach, wiedząc, że nie mam tego auta gdzieś tam u siebie w kamarkach.
Konkrety poproszę.
To jest dwa A z sześćdziesiątego ósmego roku, benzynka. Co w nim fajnego? To w sumie wszystko. Zostałem zmuszony do wylicytowania tego auta przez moją kobietę, której <laughs> już po takim czasie jednak dziękuję, bo ciągle była sfochowana, że, że, że psioczę na to auto, ale po, po, po długim roku walki w rekonstrukcję, odbudowy i w różne sposoby przywracania tego do użytku, w końcu to auto jeździ i robi frajdę, czyli to, co miało robić od początku, także jestem finalnie zadowolony.
A pamiętasz, kiedy wsiadłeś do swojego pierwszego Land Rovera?
dwadzieścia lat temu. Czyli pierwszy zakup, pierwsze auto, które w ogóle miałem, Land Rover sto dziewięć z siedemdziesiątego roku, kompletny kundel mechaniczny, bo w tych latach po prostu tych aut nikt nie robił rzetelnie, więc kupiłem go oczywiście marzeniem. Bardzo szybko nauczyłem, prze, prze, jak to mówi e, powiedzenie, przerabia się użytkowników mechaników, więc teraz, teraz jedyne, co robię w swoim wolnym czasie i nie tylko, to jest naprawianie Land Roverów. Utrzymywanie ich w mechanicznej kondycji, żeby jeździły.